Chcesz poznać odpowiedzi? Znajdziesz je na Dolnym Śląsku. Pytaj, odkrywaj, podróżuj bezpiecznie.
Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów prowadzona przez Bolesławieckie Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej jest już po gruntownej modernizacji. Przede wszystkim unowocześniono linię diagnostyczną. Zainstalowano na niej najnowsze urządzenia firmy Macha, które pozwalają na precyzyjny pomiar parametrów technicznych badanych pojazdów. Przeprowadzono też gruntowny remont hali stacji oraz poczekalni dla klientów i biura diagnostów. Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów świadczy usługi w zakresie okresowych oraz dodatkowych badań technicznych wszystkich rodzajów pojazdów. Środa, dziewiętnastego stycznia, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Ogólnopolska inicjatywa oddolna e-Parlament Wolnych Ludzi wchodzi w kulminacyjny etap wyboru Krajowej Rady Koordynacyjnej. W działaniach tego e-parlamentu uczestniczą też bolesławianie. Artur Michułka jest koordynatorem Sejmiku Legnickiego, a Zosia Golis kandyduje na jednego z dwunastu członków Krajowej Rady Koordynacyjnej.
O e-Parlamencie Wolnych Ludzi mówiliśmy w telewizji Bolesławiec przy okazji Festiwalu Wolnych Ludzi, który odbył się w Bolesławcu pod koniec listopada ubiegłego roku. Jednym z jego uczestników był Janusz Zagórski, właściciel niezależnej telewizji N T V, który jest inicjatorem tego całkowicie oddolnego ruchu.
Jest to projekt realizowany od w sumie końca czerwca. Pierwszy w świecie w konsekwencji, bo to jest e-parlament wolnych ludzi. To jest w jakimś sensie też eksperyment społeczny, powiedzmy, no ktoś by się przestraszył, polityczny, dlatego że zgodnie z pewnymi ideami społecznymi, które mówią więcej demokracji, Od dawna chcieliśmy wejść w coś, co nazywamy demokracją bezpośrednią. Wiele środowisk w Polsce też mówi, że na przykład nasze państwo powinno być bardziej oparte o zasady demokracji bezpośredniej. Szwajcaria z tego słynie. Oni tam mają te swoje słynne referenda. U nas w Polsce referendum, które wprawdzie jest konstytucyjnie zagwarantowane, ono jednak nie ma tej swojej formuły obowiązywania.
Ludzie, którzy skupili się w ruchu wolnych ludzi, postanowili więc wprowadzić w życie zasady demokracji bezpośredniej, gdzie każdy zarejestrowany na portalu w w w kropka wolni ludzie kropka net może wziąć udział w głosowaniach dotyczących spraw, którymi ruch się zajmuje.
Co mnie pociągnęło do tego parlamentu? Po pierwsze, że będę mogła mieć coś do powiedzenia jako demokracja oddolna. Nie jest to odgórne, że ktoś za nas decyduje, to my, czyli nie tak jak rząd mówi, zrobimy wam referendum. Nie, to lud mówi, zróbcie nam referendum. Kolejną rzeczą, że to było to, że z nikim nie walczymy, nikogo nie krytykujemy, nie mówimy, że ten jest taki, a to takie, tylko budujemy swoje. Przede wszystkim budujemy to legalnie, na bazie przepisów O N Z u o ludności rdzennej, mam tu na myśli Słowian.
Ciekawym aspektem może tu być właśnie odwołanie się do deklaracji O N Z o prawach ludności rdzennej z dwa tysiące siódmego roku, która daje jej prawa do autonomii i samostanowienia, a w tym do powoływania własnych instytucji politycznych, prawnych, gospodarczych, społecznych i kulturowych. Obecnie Parlament Wolnych Ludzi tworzy swoją ogólnopolską Radę Koordynacyjną, która będzie ciałem koordynującym działania e-Parlamentu. Dotąd w jego strukturach działali koordynatorzy poszczególnych sejmików, a w tym bolesławianin Artur Michułka, który koordynował pracę Sejmiku Legnickiego. Jedną z kandydatek do tej ogólnopolskiej dwunastoosobowej rady jest Zosia Golis.
Kandydowanie do tej rady zostało mi zaproponowane przez Janusza Zagórskiego, autora projektu, ponieważ byłam bardzo zaangażowana, organizując tu w Bolesławcu pierwsze koordynacyjne, integracyjne spotkanie wolnych ludzi i jak wasza telewizja również robiła wspaniały reportaż, Festiwal Wolności, Świadomości i Zdrowia, który odbył się w listopadzie. No i w tej chwili dwunastego będzie drugie spotkanie integracyjne, także z zabawą integracyjną, jeżeli ktoś ma życzenie, także w hotelu Garden.
Doprowadzenie do sprawnego działania e-Parlamentu, do którego może przyłączyć się każdy, to dla Ruchu Wolnych Ludzi tylko początkowy etap projektu, który chcą realizować właśnie w oparciu o wspomnianą deklarację O N Z o rdzennej ludności.
To na pewno jest informacja dla ludzi, że coś takiego jest jak e-parlament, że możemy głosować tak jak
Budujemy Republikę Wolnych Ludzi. Budujemy swoją rzeczywistość, czyli jak nie podoba ci się coś, co widzisz tam, gdzieś na zewnątrz, To dołącz i buduj po swojemu. Czyli na, oczywiście to jest zgodnie z, z przepisami, będziemy mieli swoją konstytucję, służbę zdrowia, y, y, prawne rzeczy. No, to wszystko się też y, tworzy, to rośnie. To tak naprawdę jest otwarte, bo każdy pomysł jest brany pod uwagę.
Ruch Wolnych Ludzi to zatem niekonfrontacyjna aktywność tych, którzy chcą mieć wpływ na swoje życie również w jego wymiarze społecznym i politycznym. Nie znajdując w zastanej rzeczywistości możliwości do swobodnej aktywności w tych sferach, tworzą zręby własnej organizacji na tych polach.
W wydarzeniach w skrócie powiemy między innymi o tym, co przygotował Bolesławiecki Szpital Powiatowy dla babć i dziadków z okazji zbliżającego się ich święta. Zapraszam.
Policja przestrzega przed kolejną metodą oszustów, którzy wyłudzają pieniądze, wysyłając pisma podszywające się pod decyzję prezesa Urzędu Patentowego Rzeczpospolitej Polskiej. Znajduje się w nich wezwanie do zapłaty. Fałszerstwo łatwo rozpoznać po tym, że wezwanie dotyczy kwoty podanej w euro, a nie w złotówkach i że konto, na które trzeba ją wpłacić, znajduje się poza granicami Polski. Policjanci z bolesławieckiej drogówki zatrzymali trzydziestoośmioletniego mieszkańca powiatu bolesławieckiego, który jechał z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę drogą, na której było ograniczenie do dziewięćdziesięciu. Mężczyzna tłumaczył się, że spieszył się do pracy. Nie uchroniło go to od zapłacenia mandatu w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Trzy poszukiwane przez wymiar sprawiedliwości osoby zatrzymali bolesławieccy policjanci. Doszło do tego po przeprowadzeniu działań ustalających miejsce ich pobytu. Dwóch z zatrzymanych trafiło już do więzienia. Jeden z nich ma do odsiadki pół roku za popełnione kradzieże. Przed zbliżającym się Dniem Dziadka i Dniem Babci Bolesławiecki Szpital Powiatowy przygotował ofertę na prezenty dla nich. A są nimi voucher na specjalistyczne badania w laboratoriach Z O Z U. Szpital przygotował trzy pakiety takich badań, które różnią się konkretną ich listą oraz ceną. Pakiety te można zamówić przez internet. Wszystkie potrzebne informacje znajdują się na witrynie internetowej Z O Z U. Bezpłatną pomoc prawną można obecnie otrzymać również w sprawach z zakresu konkretnych dziedzin prawa, a w tym między innymi w zakresie prawa spadkowego, rodzinnego, w sprawach związanych z wychowaniem dzieci z niepełnosprawnościami czy przeciwdziałaniem przemocy. Służą temu dyżury telefoniczne, które prowadzą prawnicy w całej Polsce. Listę takich specjalistycznych dyżurów można znaleźć na witrynie internetowej Bolesławieckiego Starostwa Powiatowego.
O dziesięć tysięcy wzrosła w kraju liczba nowych przypadków zakażenia koronawirusem we wtorek w porównaniu do poniedziałku i wyniosła ponad trzydzieści i pół tysiąca osób. Na Dolnym Śląsku ta liczba wyniosła dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem, a w naszym powiecie sześćdziesiąt. Zmarło wczoraj trzysta siedemdziesiąt pięć osób zakażonych. W naszym regionie przypadków śmiertelnych było dziewięć, a w tym jeden w powiecie bolesławieckim.
Do czterystu złotych miesięcznie ZUS dopłaci rodzicom, których dzieci chodzą do żłobka, klubu dziecięcego lub do dziennego opiekuna. Dotyczy to jednak tych dzieci, które nie są objęte rodzinnym kapitałem opiekuńczym.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych dopłaci rodzicom do żłobka. Dopłata wyniesie do czterystu złotych miesięcznie na dziecko, które chodzi do żłobka, klubu dziecięcego lub do dziennego opiekuna.
Ta dopłata będzie wypłacana przez nas bezpośrednio na konto placówki opiekuńczej, nie na konto rodzica. Jednak to rodzic musi o tą dopłatę do nas zawnioskować.
Dopłata do uczęszczającego do żłobka dziecka nie będzie mogła być jednak większa niż wysokość faktycznej opłaty ponoszonej przez rodziców za dany miesiąc. I nie będzie tu obowiązywało żadne kryterium dochodowe.
Wnioski o tak zwane żłobkowe będziemy przyjmować dopiero od pierwszego kwietnia. Jeżeli jednak dziecko będzie chodziło już w styczniu do żłobka, to wypłata nastąpi z wyrównaniem właśnie od stycznia.
Dofinansowanie, o którym mowa, dotyczyć będzie opłat za samochodzenie, na przykład do żłobka. Nie będzie zaś obejmowało opłat za wyżywienie.
Ta dopłata dotyczy tylko tych dzieci, które nie są objęte rodzinnym kapitałem opiekuńczym, czyli na przykład pierwszego lub w ogóle jedynego dziecka w rodzinie.
Z dopłaty do żłobka będą też mogli skorzystać rodzice na drugie lub kolejne dziecko w rodzinie, ale tylko za czas, w którym dziecko uczęszcza do żłobka, klubu dziecięcego lub do dziennego opiekuna, w którym nie przysługuje rodzinny kapitał opiekuńczy. Dotyczy to na przykład sytuacji uczęszczania dziecka do żłobka przed dwunastym miesiącem jego życia.
Za chwilę prognoza pogody dla Bolesławca na czwartek. Ja spotkam się z Państwem jutro o stałej porze. Do zobaczenia.
W nocy ze środy na czwartek w Bolesławcu będzie jeden stopień Celsjusza. W dzień temperatura spadnie do minus jednego. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Nad ranem i po południu możliwe opady śniegu. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc piętnaście hektopaskali. Wiatr silny do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę wiał będzie z zachodu.